Dzisiaj będziemy nagrywali, jak gramy. Oczywiście bierzemy mapę. A nie, to weźmiemy sobie. O, to jest fajne. Tu musicie wziąć dobre postacie.
Ja wziąłem tego, jak on się nazywa.
Ja wzięłam jednego, który zabija tego Barleya na 700 hitów.
Aha, dobra.
Ja wziąłem tego minionka albo coś.
To nie minionek, to jest...
No to... Karl.
A ja myślę, że to jest minion.
O, to jest fajne.
Ale to on się nazywa Karl.
O nie, tam też jest Karl.
No jak coś widzowie, to nagrywamy.
Kurczę, zabili mnie.
Ból, dawaj bóla. Czemu on ma tylko jeden atak?
No bo to jest Karl.
No to ja biorę innego.
Kurczę.
Przegraliśmy. No widzowie to więc.
O, to ja tego Karla brałem, nie wiem.
Widzicie. Karl jest dobry.
No.
Tylko nie umiesz nim grać.
To trzeba umieć grać.
Kurde, zabili mnie, a wy nie macie szans, bo jesteście zanubami.
Nie, mamy.
Ból, ból, bóla. Zabiło.
Na serio?
No.
Nie mamy szans.
Ja tą mapę lubię, tylko że wybierzecie takich zadymiarzy, że normalnie...
No to ja wezmę, a mogę wziąć bóla?
Nie, buza nie.
Ja wezmę Rico.
Dobra. To ja se wezmę, może...
Ej, ktoś dołączył do
Taka.
Co?
naszego klubu.
Nie.
Zobaczę.
O, wezmę se tego.
Ale nie...
No jest 9,
Ale nie do tego! Bo my z Przemkiem jesteśmy w klubie.
Radek.
Patrz, Przemek i Ala Pepe.
Radek, ja biorę bo. Ja wezmę bo.
Patrz, Palion 2-0.
Ja wezmę bo.
14 postaci. Gej.
Co? Jesteś gejem?
Nie.
A dlaczego ty nie jesteś w naszym klubie?
Bo ja jestem Przemka.
Ja wziąłem bo.
A ja Rico.
A ja bo.
Gej to jest postać.
A, bo myślałem, że ten. Pierwsze.
Nie, nie wiem.
Myślałem, że ja mam bo. El Primosa! Dawaj El Primosa. Ja tak.
No zabili mnie, mnie to wkurza.
Ale El Primo. A ja zabiłam El Primo.
O kurde! A ja nie wiem.
No nie, Wojtek sam na pewno sobie nie poradzi.
Kurczę. Wojtek, bij ich.
Zabiłem nic.
Ej, Wojtek, dobrze.
Jeszcze dawaj jednego.
Wojtek, jeszcze musisz zabić Jessie.
Jeden na jeden. Jeden na jednego.
Jessie.
Ja się chowam.
Nie chowaj się, bo to tylko czas nam marnuje. Jest, wygraliśmy.
Nie, dobrze, że wziąłem tego. To nie?
Bo jest dobrze.
A wiesz, że my nagrywamy?
No. No tak.
El Primosa!
No tak więc widzowie, dobrze, że Wojtek sobie wziął.
No.
O ja, dokończcie Nitę, Nita ma mało życia.
Kurczę.
Dobrze widzowie, to tak więc zostawiajcie łapki w górę, suby i będziemy kwita.
Subskrypcje. Na subskrypcję to sobie wiem.
Ej ty, ja zabiłem.
Ale dzwoneczki też.
Wiesz, Radek?
8 plus, jak jest 8 plus, to musi być 8 łapek w górę.
No, 8 plus.
Dobra?
Ej, Radek!
Jak jest 10 plus?
To 10 łapek w górę.
A jak będziemy nagrywać lepsze filmy dla was, to 8 plus 8000 łapek w górę.
Jak będzie... Dawajcie, wbijcie 10 tysięcy łapek w górę i nagrywam pierwszego live'a.
Ej ty, Radek! To dobrze, że ja sobie ten bo wziąłem, on jest dobry jest, nie?
No, ja mam, bo ja mam nawet tika.
Ja zabiłem chyba 10 postaci.
No wiem, bo masz 4000 pucharków. I za niedługo będziesz miał ligę mocy.
A ja dla widzów wbijam cały karnet. Jutro albo dzisiaj. Bo mówiłem widzom, że dzisiaj, ale jutro.
O kurde, Alka już się zabiło! Tak szybko!
No.
Jezu, to jest Dynamichael!
Ale Dynamike jest słaby.
I ten, i ta co strzela pieniądzami.
Wojtek, dawaj, bo oni mają wszystkich, a my mamy jednego, czyli ciebie. Przegraliśmy.
Musimy dwa razy wygrać.
No widzowie, tak więc 10 tysięcy łapek i nagrywam pierwszego live'a.
Radek to ja Dynamichaela strzelam.
Jakiego Dynamichaela? Nie istnieje takie coś jak Dynamichael. Istnieje Dynamike.
Kurczę.
Wojtek, dawaj.
Dynamike mnie zabił.
Jak coś Wojtek gra na moim telefonie.
No dawaj, Wojtek.
Dlatego widzicie,
A, strzelam strzelać.
widzicie, jest napisane Legenda Radek. Klikajcie go, zaczynamy.
Gotowe. Lecimy. Z takimi samymi postaciami na razie nie zmieniamy.
No.
O kurde, oni mają bula.
Jak... Ból jest słaby. Ból jest za 300 pucharków.
No.
Ja lecę.
El Primosa się najpierw pozbądźcie.
Ja bula atakuję.
Dobra, El Primosa i teraz tylko Nitę. Alka, pozbądź się tej Nity.
Nie mogę.
Ona ma 114 życia!
Zwiewa mi. Dupa.
Alka, tak się nie mówi. Ja to opublikuję na YouTube.
Ej, ja zabiłem bula, wiesz?
Jest.
Jest, wygraliśmy.
Wygraliśmy. Ale jeszcze nie koniec, jeszcze jedna runda.
A wiesz, że ja zabiłem bula? Serio?
No ale ból jest łatwo zabić, a bo ból jest za 300 pucharków.
Dawaj El Primosa. O nie, niedźwiedź!
Dzięki, że dostałam szybkości.
Nita! Ból! Aaaa!
O nie!
Byłam! Nitę dawaj! Ja zabiłem Nitę!
No to...
Dobra, przegraliśmy, ale jeszcze raz i powinniśmy wygrać.
No.
A ja zabiłem...
Jeszcze raz wygramy i wygry.
Albo oni.
Jeszcze raz musimy powiedzieć i wygrać.
Kto dostał szybkość? Ty.
Ja?
Ja nie, ja nie. Ja
Alka.
Kurczę, El Primo mnie zabił.
uczciwy!
Bo szczelił ulta.
O nie, El Primos mnie goni.
Ja ci, Wojtek, pomogłem, wygraliśmy.
Dobra, bo ja zabiłem ich.
Przyjmujemy zagraj ponownie?
No dobra.
To Wojtek, kliknij zagraj ponownie.
Czekaj. Zagraj.
No Alka, dlaczego nie kliknęłaś zagraj ponownie?
Sorry.
Dobra. Ja się zmieniam.
Co mam? O, to.
Może na El Primo.
Ja nie mam El Primo jeszcze.
Co?
Co?
No tak.
Radek miał to dziecko. Oni mają kruka.
Kruka mają?
To co?
No tak.
Ale kruk jest najsłabszą legendą.
O kurde, ja zwiewam, że mnie zabiją.
No. Kurczę, kruk. Rosa mnie zabiła.
Rosa!
Uwaga na kruka. Ja kruka chcę wykończyć. Wojtek.
Zabiło mnie, kurde. Ale dałem z siebie wszystko.
Jak nikogo nie zabiłeś.
Radek, ale wszystko dałem z siebie. Radek, tylko ty zostałeś.
Chociaż nikt.
Oni mają kruka i rosę.
Przegrana, ale jeszcze możemy dwa razy wygrać, widzowie, jak wiecie. Jak ja to opublikuję, to wiecie, na YouTube. Wy to oglądacie nie wiem kiedy.
Ma mało, ma mało życia.
Ja mam jeszcze mniej.
O kurde, dobra.
Widzowie, widzicie, jak my dla was się poświęcamy.
Lecę na nich.
My to wszystko. Ja nawet kupiłem skina dla Maxa.
Radek, ja skakam.
No i ja to
Fuck, kurde.
wziąłem tego skina, bo ja dostałem gemy.
Wygraliśmy.
Za to, że wy oglądacie mnie, to ja dostaję gemy.
No.
Kruka najpierw.
Ja mam ulta. Nie ulta, przepraszam.
Dlatego ja dostałem gemy i sobie kupiłem skina do
Ja też mam ulta.
Ja się!
tego Maxa, to teraz nim gram. Dlatego subskrybujcie.
Ja walczę z Rosą.
O, dobra, został kruk. O nie, wygraliśmy.
Jest!
Przyjmujcie, zagraj ponownie.
Dobra.
Dobra.
Ja jestem już, zagraj ponownie.
Kaj, ja jeszcze nie.
Szybciej.
Dobra,
Dobra.
Jesteś, gramy.
zagrywamy. Każdy musi klikać zagraj ponownie, to dostaniemy więcej pucharków.
Wiem.
O kurde, oni mają bula tego, Dynamajka i tego, jak ona się, no, tą dziewczynę, ja się jej boję, wiesz?
Piperkę. Piperka.
Ja się dziewczyny boję.
To jest...
To jest Piperka.
Ja się schowałem w krzakach.
Wojtek, ale stanie w krzakach,
Kurczę, ból mnie zabił.
to już nie dostaniesz szybkości.
O!
Uwaga!
Kurde ma, zostałeś sam.
Ja nie mam szans z nimi.
No.
No, właśnie. Dobra, ja się zmieniam.
Ale może jeszcze wygramy.
Ja się potem zmienię postać, bo El Primo nie ma ataku dużego. Ja walczę, zabiłem Bula.
Dobra. Alka zginęła.
2
Dobra, jesteś...
Alka, ale Jackie jest dobra.
na 2.
Ja Jackie bardzo dużo zrobiłem.
O kurde!
Ja nawet
Bomba! Dynamite mi rzucił bombę.
Dynamite. Ej, ale Wojtek był prosem, bo kiedy w ostatniej sekundzie miał ulta, wyskoczył szybko do Piperki, kiedy Dynamite na niego puścił ulta.
przegraliśmy.
No właśnie, no. Dobra, ja nie przyjmuję, zagraj ponownie.
Ja wychodzę.
No bo i to był
Ja zmieniam na Griffa.
Ja się zmieniam. Ej, a co to jest? Co to jest za...
Ja się zmieniam na
Daryl, ja go niedawno dropnąłem.
Jackie.
Gotowy? Co ty masz ten? Tą postać super, nie?
Gryfa.
Fajna.
Griffa. No jest nowa.
Oni mają tego, Shelly.
O nie, Shelly jest dobra.
To ja już prawie rozumiem wszystkie niki. Prawie.
To nie są niki.
A co to?
Nie wiem.
Zabijam Shelly.
Nazwy.
Dawajcie na boje Rosę.
Wojtek, a dlaczego ty przy Olku tak te źle postacie wymawiałeś?
Nie wiem. Nie wiem.
A teraz mówisz dobrze.
Ja nie wiem, jak ja mam na niego wpływ.
Jadek, dawaj, bo wszyscy już zginęli.
Wygraliśmy.
Jest, wreszcie. Bo ty wziąłeś tę postać dobrą.
Griffa.
Ja mam ulta. Ja mam ulta, dawaj ją! Ej, pamiętasz pociąg z daleka?
Dobra. No, tylko że ja jej nie mam.
Kurde, mina wybuchła, a ja mam, ja miałem, ale już straciłem.
Znowu jesteś sam.
Nie miałeś tej jedzie pociąg z daleka.
1 na 1 do banda łysego.
Bo to tylko Olek ma tą postać.
No tak.
Kurde, nie chowaj się za tymi deskami.
O kurde.
Dawaj.
O kurde.
Przegraliśmy, ale możemy jeszcze raz wygrać, widzowie, tak więc.
Dobra, lecimy.
A nie klikamy zagraj ponownie, bo możemy przegrać.
Ej, czemu mi się ładuje ten ult?
Dobra?
Mi się ult ładuje. Ja mam teraz ulta, wiecie?
Ej, a w końcu widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy to w końcu to są karty, czy pieniądze te, co on rzuca, Griff.
Jedzie pociąg z daleka!
Raczej kart.
Ale mi się wydaje, że pieniądze.
Tadek, ale wiesz...
Takie.
No wiem, takie niebieskie.
Wygrali.
Bo Gryf to bogacz.
No właśnie.
Dobra, to będziemy kończyć, widzowie. Pa!
Pa.